Dzień dobry, witam. Tym razem Opel Insignia 2019 rok, 2 litry diesel, 148 tysięcy przebiegu w manualnej skrzyni z napędem na 4 koła w super wyposażeniu. Zaraz pokażemy całe auto wizualnie oraz na samym końcu pokażemy powłokę lakierniczą sprawdzoną miernikiem. Przednia maska, proszę zobaczcie, jak lusterko, bez jakichkolwiek odprysków, dołków. Przednie lampy na ledzie, czujniki parkowania przód, tył, wstawki chromowe. Przedni zderzak też idealny. Błotniczek. Tak jak widać, stan idealny. Bardzo ładna osiemnastka felga, opona 245 na 45, zero otarć, drzwi, zero dołków. Black piano. Tu też listwy są black piano. W górnej części w chromie. Bardzo ładnie się to komponuje. Proszę spójrzcie, zobaczcie. Tylne drzwi oraz błotnik. Też wszystko jest bez zarzutu. Tak jak mówiłem, ten górny chrom pięknie i w dole black piano. Super się to komponuje. Przejdźmy do tylnego zderzaka. Tu wszystko idealnie, bez jakichkolwiek śladów parkowania, obtarć. Dach.
Nawet jednej wgniotki po gradzie. Proszę bardzo. Tylna klapa. Wszystko idealnie. Naprawdę bardzo duży pojemny bagażnik. Czyściutki, zadbany. Po tej stronie też wszystko perfekcyjne. Piękne wyżłobienie drzwi jednych jak i drugich. Nadaje takiego fajnego wyglądu temu autu. Sami widzicie, że stan wizualny jest perfekcyjny, mechaniczny, wzorowy. Przebieg nie jest duży. Wszystkie szyby są w oryginale. Spójrzcie, środeczek. 4 elektryczne szyby, elektryczne lusterka, zakres podnoszenia tylnej klapy, regulowane fotele pamięci. Kierownica jest idealna, białe przeszycie, środek, sami widzicie, jak w salonie. Sześciobiegowa skrzynia, fotele niepowycierane, niepoprzepalane, izofiksy, półskórki.
Naprawdę jest piękny samochód. I zaraz sprawdzimy powłokę lakierniczą miernikiem. A chciałbym jeszcze dodać, że do auta są dwa kluczyki. Więc przejdźmy do pomiaru powłoki lakierniczej. Przednia maska 108, 101, 118, 119, 139, 145, 132, 140, 139, 142, 141, 112, tylna klapa 110, 124, 119. Przejdźmy do dachu. 127, 117, 119, 132, 131, 121, 141, 140 i został nam ostatni błotnik 119, 125. Naprawdę auto jest perfekcyjne. Jeżeli ktoś szuka takiego dużego, przestronnego, rodzinnego auta w manualu, w dieselku, zapraszamy. Na 100% na miejscu się nie zawiedzie.